Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam przyjemność przedstawić Wam kolekcjonerski egzemplarz Mercedesa G L pięćset z Japonii w wersji Grand Edition Offroad Pakiet. Jak zawsze u nas, oczywiście z instalacją gazową, żeby było taniej. Zapraszam do oglądania. Mercedes G L to niemal legenda mm, marki ze Stuttgartu, ponieważ był pierwszym pełnowymiarowym S U V-em zaraz po M L-u. Zresztą jest jego większym siedmioosobowym rozwinięciem, ale stał się największym, najbardziej luksusowym Mercedesem, poza oczywiście Maybachem i S-klasą, które są powiedzmy z tej samej półki wyposażenia co ten. Ten w specjalnej wersji Grand Edition z czarnymi reflektorami, z innym zderzakiem i atrapą i pięknymi dwudziestoramie-, dziesięcioramiennymi, e, felgami. Prawda, że ładny? Też mi się podoba. dwadzieścia cali fela aż idealnie pasuje do tego, e, samochodu. A silnik? pięć i pół litra, benzyna, praktycznie dwie wady. Rozrządy, kolektory ssące, no i trzecia oczywista, duże spalanie. Ale od dzisiaj pozbawiliśmy go tej wady dużego spalania, bo dalej będzie palił dużo, ale po trzy złote, a nie po siedem złotych. Tak więc opłaca się czy nie takie kolekcjonerskie egzemplarze przerabiać na gaz? Ja uważam, że jak najbardziej. Jest to silnik idealnie nadający się do zasilania gazowego. Wielopunktowy pośredni wtrysk benzyny, wolno ssący, po, o dużej pojemności i z hydrauliczną regulacją luzów zaworowych. Czego chcieć więcej? Tylko dobrej instalacji gazowej. A taką instalacją jest instalacja gazowa firmy B R C typu Sequent Plug and Drive Plus, której sterownik widzicie tutaj. Reszty podzespołów prawie że nie widać. Tutaj mamy tylko filtr fazy lotnej, który trzeba wymieniać co piętnaście tysięcy kilometrów, a właściwie to są dwa filtry, żeby nie ograniczać przepływu i żeby nigdy, nawet jeżeli klient zaniedba regularnych przeglądów, to żeby drugi filtr był. Dwa filtry powodują, że rzadziej trzeba będzie je wymieniać. Wtryski schowaliśmy tutaj pod spodem, tak że ich praktycznie nie widać. Musieliśmy tu nieco przerobić, e, tak żeby to wszystko się zmieściło i żeby rurki od wtryskiwacza do kolektora ssącego nie miały więcej niż dziesięć dwanaście centymetrów, a widziałem już takie sztuki, że wtryskiwacze były montowane tu i wężyki szły przez całą, jedną stronę silnika, czyli miały około czterdziestu do czterdziestu pięciu centymetrów. To jest w naszej firmie niedopuszczalne i nigdy tak nie robimy tych silników. Ile palił ten silnik? Palił piętnaście litrów na pewno, a jak się jechało normalnie, to pod dwadzieścia też spokojnie brał. Ile będzie brał gazu? osiemnaście do dwudziestu pięciu. A co?
Jak stać na G L-a, to stać i na dużo gazu. Jak niektórzy mówią, czy jest stać cię na Mercedesa, a nie stać cię na benzynę, ja uważam, że nawet nie wiem jakiego Mercedesa G L-a bym sobie kupił takiego jak ten, na pewno jeździłbym nim na gazie, bo to nie jest kwestia stać czy nie stać, to jest kwestia oszczędności i tego, jaką ktoś ma mentalność i jak, e, lubi żyć oszczędnie i dla atmosfery, i dla własnego portfela, ponieważ jeżdżąc na gazie oszczędzamy kasę, oszczędzamy dwutlenek węgla, N O X-y, a względem diesla to jeszcze wiele innych, e, czynników zatruwających naszą planetę. A tu instalacja gazowa B R C kosztuje, właśnie, gdybyście chcieli wiedzieć instalację gazową, y, chci-, chcielibyście znać cenę instalacji gazowej do tego Mercedesa, to często pytacie w komentarzach, a nie musicie tego robić, wystarczy wejść, y, na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tu w opisie, a tu jest formularz, po wypełnieniu którego właśnie z naszej strony internetowej dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa B R C, K M E, Prince czy każda inna, którą, y, Wam zaproponujemy. Tylko wypełnicie, wpiszecie swoje dane i online, bez naszej ingerencji dostaniecie tą wycenę. Tyle jeżeli chodzi o to, co pod maską, bo silnika pięć i pół litra to już Wam parę razy pokazywałem, ale teraz Wam pokażę wnętrze. Tak w zimowym świetle prezentuje się Mercedes G L pięćset pięćdziesiąt rodem z Japonii, bo przyjechał z Japonii i o dziwo kierownicę ma po lewej stronie. A dlaczego? Dlatego, że najbogatsi Japończycy jako okaz-, jako oznakę luksusu, oznakę swojego bogactwa kupują sobie samochody stricte europejskie, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Japonii, jak w Wielkiej Brytanii, obowiązuje lu-, ruch lewostronny i kierownicę mają po prawej stronie. Ale te najbogatsze samochody, którymi chwalą się w niedzielę w kościele, mają z kierownicą po lewej stronie i dzięki temu robią nimi bardzo mało kilometrów, no bo jest to trochę niebezpieczne i niewygodne, dlatego jeżdżą nimi naprawdę w niedzielę, kiedy jest najmniejszy ruch. Deska rozdzielcza analogowa, przebieg siedemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. To chyba nieźle, jak na dziesięcio-jedenastoletni samochód, który ma przepiękną tapicerkę Grand Edition, brąz połączeń, połączony z czernią, e, perforowany, wentylowany, tak więc pełna, pełen wypas. A zobaczcie tutaj, czarne drewno na boczkach robi naprawdę robotę. To jest prawdziwe drewno i nie jakieś tam świecące, tylko ładnie zmatowione, zmatowione do, y, eleganckiego wnętrza. Jedyne, co tu może mi się nie podobać, to lekko porysowany ten centralny ekran. Reszta naprawdę bardzo ładna, wykończona tutaj skórką, z fastrygą. Naprawdę tutaj Mercedes popisał się na maksa, aczkolwiek coś tutaj znalazłem małego babolka, czyli gdzieś tu się ma-, marszczy lekko jednak ta skóra na desce rozdzielczej, ale nawet Mercedesowi, jak widać, zdarzają się takie Wpadki, a to jest pewnie kwestia przegrzania od słońca. Często w amerykańskich samochodach się to zdarza. A tu przełącznik benzyna-gaz, którym oszpeciliśmy tak pięknego Mercedesa, ale za to dzięki temu będzie jeździł dużo, dużo taniej. Po odpaleniu czerwona dioda pokazuje, że jesteśmy na benzynie, a po chwili powinno się przełączyć na gaz i dioda powinna zmienić kolor na zielony, co będzie oznaczało, że przeszliśmy na zasilanie prawie o połowę tańsze. Jeszcze chwilę to potrwa, ponieważ silnik nie jest nagrzany. Jak Wam się podoba wnętrze takiego Mercedesa? Dla mnie naprawdę bomba. Mógłbym nim jeździć na co dzień. Mój rozmiar prawie tak duży, albo nawet tak duży jak mój Chrysler Town and Country i również siedmioosobowy. Piękne koła, piękne wykończenie, naprawdę wszystko tak jak należy. A on ciągle działa na benzynie. Zaraz się przełączy. Właśnie zmieniliśmy zasilanie na gazowe, a cztery diody na dole w formie uśmieszku pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który zmieściliśmy w bagażniku w miejscu koła zapasowego. I co teraz robimy? Otwieramy tylną klapę z pilota. To jest najsłabszy punkt Mercedesa G L-a, ponoć najbardziej awaryjny. Najczęściej psuły się właśnie te samochody w ten sposób. Tutaj musieliśmy dokonać małego upgrade'u, zdemontować taki element, żeby zmieścić zbiornik. Jakiej pojemności? Uwaga, siedemdziesiąt litrów. Tak, pierwszy raz udało nam się zamontować taki duży zbiornik i patrzcie na to, cylinder. W miejscu koła zapasowego, ale cylinder. Toroidalny wchodził maksymalnie sześćdziesiąt dwa litry, a temu klientowi bardzo zależało, żeby włożyć zbiornik jak największy. Znaleźliśmy sposób taki, żeby włożyć siedemdziesięciolitrowy cylinder. Ile można do niego zatankować? Jakieś pięćdziesiąt pięć litrów gazu. Ile można na tym przejechać? Niewiele. Jak się będzie jeździło z pełnym obciążeniem i będzie palił dwadzieścia pięć litrów, to jakieś trzysta kilometrów na maksa, ale to już naprawdę, e, na maksa. Jak się będzie jechało grzecznie, to może i czterysta przejedzie. A tutaj wlew gazu, dzięki któremu zatankujemy sobie gaz po przejechaniu tego przebiegu. Jak Wam się podoba taki Mercedes? Dla mnie, tak jak już wcześniej mówiłem, naprawdę rewelacja. Bardzo fajny i to chyba jedyny Mercedes, którym mógłbym jeździć. No może poza jakimś, e, jakąś A-klasą A M G, który też daje sporo frajdy, ale ten naprawdę jest dużym, bezpiecznym samochodem siedmioosobowym. Co prawda ma mało funkcji użytkowych, takich, których ja lubię, dzięki którym można z samochodu korzystać we wszystkich możliwych warunkach, czyli i na wakacje, i na budowę, i do pracy. A ten jest bardziej, e, takim trochę na pokaz. A jak Wam się podobał film? Jeżeli ok, to zapraszam na nasz kanał częściej. Koniecznie z subskrypcją, dajcie lajka i oglądajcie nasze kolejne realizacje. Tym razem, tym, tymczasem ciao, do następnej realizacji.